Witaj na kanale Redats. Ja nazywam się Hubert i dzisiaj pokażę Ci naszą najprostszą wyważarkę z serii W8, model W-820. Opowiem Ci o jej najważniejszych funkcjach, powiem Ci, co dostajesz w zestawie z maszyną i na koniec wyważymy sobie na niej koło stalowe oraz aluminiowe. Zapraszam do oglądania. Maszyna cechuje się prostym i czytelnym ekranem połączonym z tak samo prostą i czytelną klawiaturą. Zrobimy na niej koła od 8 do 35 cali, które wyważymy w czasie 5,5 sekundy z dokładnością do 1 grama. Wbudowane ramię pomiarowe automatycznie odczyta nam odległość i średnicę koła, na jakim pracujemy. Wyważymy na niej koła od aut osobowych, dostawczych i terenowych w trybie dynamicznym oraz motocyklowe w trybie statycznym. Maszyna oferuje nam trzy podstawowe programy do kół aluminiowych, co uprości nam proces ich wyważania. Znajdziemy w niej również funkcję optymalizacji niewyważeń, co przekłada się na mniejszą ilość użytych ciężarków do wyważenia koła. Program ukrytego ciężarka, dzięki któremu ukryjemy ciężarki za ramionami felgi, by efekt naszej pracy był nie tylko skuteczny, ale i estetyczny. Dodatkowo wyważarka wyposażona jest w funkcję dwóch operatorów, która umożliwia jednoczesną i niezależną pracę dwóch osób na jednym urządzeniu. Po 5 minutach bez aktywności maszyna przejdzie w tryb oszczędzania energii, by zmniejszyć zużycie energii elektrycznej. W zestawie z maszyną otrzymujesz 4 stożki w rozmiarach od 43 mm do 135 mm, cęgi wulkanizatorskie, ciężarek kalibracyjny 50-gramowy, wałek gwintowany o średnicy 40 mm, nakrętkę szybko mocującą z tuleją dużą i małą oraz instrukcję obsługi, w której znajdziesz wszystkie potrzebne informacje. Tyle teorii. Sprawdźmy, jak 820 radzi sobie z wyważeniem kół stalowych oraz aluminiowych. Tym razem zaczniemy sobie od koła aluminiowego. Zaczynamy jak zawsze od założenia koła na wyważarkę. Sprawdzamy, czy na kole nie ma starych ciężarków. Jeżeli są, to musimy je ściągnąć i oczyścić pozostałości kleju. Wysuwamy wysięgnik w dwa miejsca klejenia ciężarków. I zamykamy osłonę. Mamy do naklejenia 35 gramów z lewej strony i 20 gramów z prawej. Ustawiamy miejsce niewyważenia. Mamy lewą stronę. Tutaj potrzebujemy 35 gramów. Bierzemy ciężarek, wkładamy go w slot w wysięgniku i wsuwamy go w głąb felgi. Wyważarka podpowie, na jaką odległość mamy go wysunąć. Następnie ustawiamy drugą stronę. Tutaj mamy 20 gramów. Bierzemy ciężarek i tak samo jak wcześniej umieszczamy go w slot w wysięgniku, wysuwamy w głąb felgi i przyklejamy. Zamykamy osłonę w celu sprawdzenia. Mamy 0,0, ściągamy to koło i zakładamy koło stalowe.
W pierwszej kolejności sprawdzamy, czy na feldze nie ma starych ciężarków. Możemy przejść do wprowadzania parametrów. Przechodzimy do programu standardowego i wysuwamy wysięgnik pod rant felgi. Wyważarka odczytała nam odległość i średnicę. Teraz musimy wprowadzić szerokość. Bierzemy cyrkiel i przykładamy go od rantu do rantu felgi. Mamy 6 cali. Przyciskami plus i minus ustawiamy 6 cali i zamykamy osłonę. Mamy 30 gramów z lewej strony i 25 gramów z prawej. Ustawiamy lewą stronę i na godzinie 12 nabijamy 30 gramów. To samo z drugiej strony. Ustawiamy miejsce niewyważenia. Na godzinie 12 nabijamy 25 gramów i zamykamy osłonę. Mamy 0,0 i koło mamy wyważone. To wszystko, co warto wiedzieć o wyważarce REDATS W-820. Solidna, precyzyjna i prosta w obsłudze. Świetnie sprawdzi się w małych warsztatach, jak i dużych serwisach. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów na temat sprzętu warsztatowego, a także poradników i recenzji, zajrzyj na nasz kanał. Kliknij subskrybuj, by nie ominęły Cię żadne nowości. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!